Cześć, witajcie.
Cześć.
Ja i Pauli. Dzisiejszym tematem odcinka będzie futerko, niebieska babeczka. Okej, napiszemy tutaj, że się zaczął.
Mhm.
Mamy dwóch gości, herbatka oraz wanilka. Ja pozdrawiam Paulinę. <laughs>
A, dzięki. To ja ciebie i widzów.
Ta, o, jak miło, ja również widzów. O właśnie. Wszyscy pozdrawiamy. Pozdrawiamy Ilona23.
Mhm.
O właśnie, a propos właśnie widzę tutaj ten hashtag 000, pod ostatnim odcinkiem było pytanie, jak taki hashtag mieć? No to nie odpisałem ten komentarz, bo pomyślałem, że odpowiem na odcinku, żeby już może większość osób wiedziała, jeżeli nie wie. Nie da się mieć już takiego hashtaga, ponieważ ten hashtag jest jakby oryginalny. Z jakiś tam kilka lat temu była aktualizacja, która wprowadziła, że każde konto ma właśnie swój osobny hashtag i konta, które były sprzed tej aktualizacji, nie mają tego jakby hashtagu swojego własnego i wszystkie te konta mają zera, jak moje. Moje konto jest z 2016, dajmy na to
Ogólnie chodzi o to, że jak ktoś ma stare konto, w sensie nie było jeszcze ani razu takiej nazwy, którą macie.
starsza niż aktualizacja. Jak bo konto starsze niż aktualizacja to jest 000, a jak jest konto założone po aktualizacji, to macie cyferki. Szybko.
Nie, to też tak nie działa.
Pewno, że tak to działa. O czym ty gadasz?
Nie, to działa tak, że po prostu jak ktoś zrobił taką sobie nazwę, to wtedy ma inne cyferki.
Nie.
A jak ktoś ma nazwę pierwszy taką, że nikt jeszcze jej nie miał, to wtedy ma zera.
Nie. Niestety,
Tak, a później po prostu można mieć cały czas takie same nazwy, tylko za każdym razem cyferki będą inne.
ale naprawdę tak to nie działa.
Działa.
Nie.
Tak.
Ja wiem, że tak to nie działa. Dobra, dajcie, jak może wy...
A ja wiem, że tak.
Tutaj jest duża kłótnia <laughs> o to. Napiszcie w komentarzach, kto ma rację, ale ja uważam, że to jest tak, jak ja powiedziałem. Bo tak jest, no. Jeżeli się zmieniło nick w trakcie, powiedzmy miało się to stare konto i się zmieniło nick i jak się miało te 00, to po zmianie nicku znowu ma się
Nie. Nie, to tak nie jest. Jest tak jak mówię. Nie. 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 Nie.
<laughs> te inne cyfry. To jesteś zezłoszczona.
Nie. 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 Nie.
Dobra, zanim jeszcze zaczniemy, to przejdziemy.
Po mojemu jest.
Uznajmy, że masz rację. Okej.
O, dobrze! Poparcie.
No nie, no nie. Kurczę. Okej, kontynuując. Kolektor jest. Nowy kolektor, niestety nie futerko. Jest miecz z Minecrafta. Fajnie, fajnie. Lubię takie easter eggi. Futerko wampira, które jest oczywiście, chyba każdy tak uważa, przebrzydłe, <laughs> ohydne. Poszło na kolektor. Jakieś tam deski, kula, która jest rozpikselowana.
Co ona ma odzwierciedlać, to chyba nikt nie wie. Może jakiś kawałek lodu. Dobra, może przejdźmy już do tego, na czym się miał opierać odcinek. No to futerko Cupcake, blue cupcake, niebieska babeczka. Jest to futerko, które niestety pominęliśmy jakiś czas temu. Przedstawia ona niby...
Było na kolektorze.
Jakby tak na nią spojrzeć, niestety nie widać za bardzo, co by mogła przedstawiać, raczej takie bardziej jakieś ciasto. Ale jest to babeczka. Zależy, jak to się spojrzy. No, ja na samym początku pomyślałem, że to jest jakieś po prostu ciasto. Ale babeczka i ciasto to niektórzy powiedzą, że to to samo. Dobra, to zaczynając od początku, to może zaczniemy od odznaki. Paulina tej odznaki widzieć chyba nie będzie, ale ja widzę. Czekaj, a będziesz widzieć. Stryk. Dobra, odznaka pokazuje. Teraz czekajcie, pokażę wam tu na prawo będzie odznaka. Odznaka pokazuje myszkę, która jest szczęśliwa, skacze do góry, ma ręce otwarte, w górę, wzniesione.
No, mi się wydaje, że ona skoczyła w gwiazdy, bo takie dookoła niej są takie trzy jakby gwiazdy.
A czy wiesz co, te gwiazdy są zawsze na odznakach, one nic nie oznaczają, ale to jest takie, wiesz, taka powiedzmy dekoracja dla każdej odznaki. Ona jest taka, ona jest zawsze. Futerko bardzo dobrze przedstawia to, co powinno, czyli właśnie to futerko, co można powiedzieć, no jest puszyste bardziej na brzuszku niż jak w sumie samo futerko.
Ta myszka ma takie jakby piegi na policzkach.
Ale jest dobrze.
Różowe.
Ale to jest dobrze zrobione, bo futerko samo w sobie też ma piegi. Dobra, odznaka jest bardzo super. Uważam, że dla samej odznaki raczej nie, że nie warto, ale lepiej się skupić na samym futerku niż jak na odznace, jak chodzi o to futerko. Ale odznaka jest jak najbardziej na plus. Co uważasz?
Ci robią zdjęcia jakieś liściami.
Jakby jakoś bardzo odznaka nie jest taka wyróżniająca się od innych. Już chyba taką gdzieś widziałem, taką odznakę, gdzie myszka po prostu skacze do góry.
No, normalnie, ale słodka.
No więc okej, odznaka za nami. Zacznijmy może od ogonka. Oto ogonek ma swój osobny odlew. Jest to posypany,
Jest on posypany posypką.
ma niewiele barw, bo
Jak dla mnie wygląda trochę jak taki lizak cukrowy.
nie licząc oczywiście tej posypki, to sam kolor, ogonek w sobie ma trzy kolory.
Taki z takiej fabryki lizaków.
Ciemno-niebieski, jasno-niebieski i biały. Nie <laughs> Sam lukier, Boże, lukier, co ja mówię?
<laughs>
Sama posypka w sobie jest bardzo fajną dekoracją, bardzo, bardzo pasuje i fajnie ozdabia to futerko.
Lubię.
Uważam tak najbardziej na plus. Ogonek futerka sam w sobie bardzo wygląda tak puszyście, jakby tak miękko, nie? Wygląda jak właśnie jak taka babeczka. Okej, zobaczmy uśmieszek. Ojej, wyłączyłem, się zakończyła. Dobra, dziękuję za rysunek. Dobra, idąc dalej. Futerko na biodrze ma posypkę w całym futerku koloru różowo-żółtego. Jest tam kolor, są tam trzy kolory, granatowy, jasno-niebieski oraz biały. Nie ma tak jakoś dużo różnicy. Nie, inaczej, nie jest to jakoś bardzo ozdobione, zróżnicowane. Taki bardziej pusty ten brzuszek, ale jest tam zawsze jakaś przy szyi właśnie taka push. No jest taki push przy szyi, jakby zawinięty.
Co bym powiedziała?
Bardzo fajnie to wygląda.
No, takie...
Chociaż teraz jak na to patrzę, głowa Ojojoj, jak głowa oddycha, tak trochę odstaje, tak strasznie odstaje.
Też
Przez to właśnie.
No.
Ona tak lata, ojoj. Kolory się nie łączą, te białe.
Mam też dziwnie to wygląda.
Kurczę, nie fajnie to wygląda. Dobra, cóż, taki może już nie mały, ale średni błąd. Dolne łapki futerka są osobnego koloru, różowego, tak samo jak i w sumie ucho futerka i nosek. Fajny szczegół. Uważam, że górne łapki też by fajne było, jakby był tak wycieniowany w jakiś taki bardziej różowy kolor. Ale za dużo szczegółów to też by to zbrzydło, więc może nawet lepiej.
No, jest całkiem sporo szczegółów na tym, bo jak takie kropeczki.
Jakie kropeczki? To jest posypka.
Dobra, ale takie kropeczki, tutaj jakieś takie...
Jest dużo. Niektóre osoby by powiedziały, nawet w sumie chyba widziałem, ktoś tak pisał, że futerko jest trochę przekombinowane. Kto jak woli te futerka, bardziej dekorowane, może mniej. Ja tak bardziej średnio uważam, że to jest dobre futerko. Już było chyba futerka na podstawie ciast, nie jestem pewny. Jak były, to tutaj będzie gdzieś, może tutaj na lewo, jakieś futerko, które już było na podstawie takiego ciasta. Dobra, przejdźmy może teraz do głowy futerka. Soczewka. Od najbardziej chyba, jak dla mnie, ważnego. Soczewka jest osobnego odlewu, no ale niestety to nie jest taki, jakby się wydawało, osobny odlew właśnie, bo to już... O, jest, to jest ta soczewka. No, na mojej postaci akurat nie zobaczę. Niby osobny odlew, ale taki w sumie nie za bardzo. Więc soczewka można powiedzieć, że się zmieniła tylko jedynie kolorem, bo w sklepie jest taka sama. Pod okiem można zauważyć piegi i taką małą jakby niebieską, jasno-niebieską plamkę.
Mhm.
Głowa się podziela na trzy kolory, na biały właśnie na samym dole, potem idzie ten jasny niebieski i na samym środku jak ma tak szop, taki ciemno-niebieski kolor na oczach, taka jakby opaska. Tam porównanie z takim futerkiem szopa.
<laughs>
No i chyba najbardziej charakterystyczna rzecz, poza w sumie ogonkiem i może posypką dla tego futerka, to jest fryzura. Bardzo oryginalna fryzura, taka zawinięta. Co myślisz?
Też tak uważam.
Aha. <laughs> Fajnie się prezentuje, dodaje na pewno uroku futerku.
Według mnie fajnie są też zrobione uszy.
No już nie przeszliśmy, ale w sumie już możemy, bo
Nie są takie, wiesz, zwyczajne, tylko mają takie elementy jakby właśnie takie...
fryzura jest po prostu super. No osobny odlew.
Jak...
Jest osobny odlew ucha po prostu.
Ogólnie sam kształt
No, czyli odlew, nie?
jest inny niż...
To mam na myśli, mówiąc kształt, czy mówiąc odlew, mam na myśli, że ma inny kształt niż pozostałe futerka. A jeżeli już taki był odlew, to na pewno jakoś dawno temu.
A.
Posypka dużo dodaje na to ucho, fajnie wygląda jak na jednym i na drugim.
Mhm.
Na drugim uchu tam bardziej w tyle.
Mi się to kojarzy tym właśnie z taką fabryką cukierków, jak ostatnio byliśmy, pamiętasz?
No byliśmy.
Takie cukierki kolorowe.
Oj, drogo było.
No, no ale jednak wiesz, własnoręcznie robione czy coś tam.
Futerko, w sensie robię na miejscu, no wiadomo, nieważne.
Ale taka historia prawdziwa.
Futerko dla nas ma jakieś tam nostalgiczne może wspomnienie, to na pewno dla nas będzie to plus. Jak chodzi o samo wyglądowo, to mi się na przykład bardzo podoba. Uważam, że to super futerko. Aczkolwiek czegoś mi jeszcze by tak, nie że brakuje, ale
Fajne, no. No ta głowa trochę dziwnie odstaje.
jak chodzi o te poprawki, właśnie przydałoby się coś tu poprawiać. Dobra. A tak jak już mamy w sumie opis futerka za sobą, teraz może zobaczymy animacje, jakie są. Cyk. Shit, muszę zmniejszyć myszkę. Obiega sobie uroczo, chociaż nie wiem, czy tak to będzie w Transformice, bo też tak widziałem komentarz, znaczy to ja to w ogóle wiem, że tak jest, że animacja w tym programie może się różnić od tego, jaka jest w Transformice, ale tutaj łapka odchodzi strasznie od kolorów, od tego białego.
No.
To widać po prostu na pierwszy rzut oka. Z takim małym minusem niestety. Tutaj jest wszystko w porządku.
Ten ogon tak śmiesznie lata.
Okej, zatrzymajmy sobie tutaj. Ogon. Ogon... No właśnie. Nie
No, kolorystycznie jest.
łączy się absolutnie z kolorem właśnie biodra, bo jest ciemno-niebieski, a sam ogon się zaczyna od jasno-niebieskiego, co wygląda tak odstająco strasznie. Taki, no jakby to powiedzieć, odpadły, jak to zawsze mówiłem z Pauliną.
Mhm.
Widać tam, już to w sumie jest na tyłku, tą posypkę, na przykład ten żółty, co właśnie ogon wtedy chyba zasłaniał, ale nie jestem pewny. To fajny szczegół, że akurat na animację spania dodali też właśnie tam posypkę. Sam ogon w sobie jest naprawdę ładny. Tylko szkoda, że tak odstaje. I na szczęście też nie jest przekombinowany, bo bywały takie.
No, ale tak prawie w każdym futerku. Nie no, w dużej ilości futerek tak zrobili.
A czy ostatnio mi się wydawało, że zaczęli to właśnie zwracać na to uwagę zwracać, ale chyba nie w tym futerku.
Może obejrzeli nasze filmiki.
Wątpię. Okej, muszę złapać w dobrym momencie. Teraz. Okej. Myszka sobie siedzi. Wygląda to uroczo, nie wiem. Dla mnie najlepszą właśnie animacją to jest właśnie kiedy na odznace ona skakała.
Troszkę jak na odznace, tylko że tam myszka się nie cieszy.
Ale nieważne, dla mnie najładniejszą, najfajniejszą animacją dla myszek w ogóle w Transformice to jest kiedy siedzi. Tak fajnie to uroczo wygląda. Co uważasz? Aż mi się gardło zacięło.
<laughs>
<laughs> Dobra.
No, urocze.
Zobaczmy, jak się denerwuje.
<laughs>
No śmiesznie, śmiesznie, tylko troszeczkę szkoda, że to ucho jednak się nie czerwieni. Chociaż to w tyle się czerwieni. Ale to zawsze jest tak, że to ucho jakby na pierwszym planie się nigdy nie czerwieni. Troszeczkę szkoda. Tak odstaje.
A jak ty jesteś zły, to tobie się obydwa uszy czerwienią?
Ale no cóż. Właśnie tak się dzieje.
<laughs>
Jak się śmieje, spoko, tylko właśnie ta posypka tam nawet. Już nie, że mówię, że ta głowa, ale ta posypka tam niżej, jak zauważysz, tak trochę odskakuje. O, widać mój kursor, zapominam, tutaj. Szkoda, szkoda. Okej, to wygląda fajnie.
Mhm.
Uuu, tutaj trochę widać. Ale to nic takiego w sumie, mało Wow, od tego powinniśmy zacząć. Czyli jednak brzuch nie jest taki pusty. Ma tutaj, wiadomo, to kolor jasno-niebieski.
No i widać jeszcze te... Po bokach widać jeszcze tą posypkę.
No tutaj widać, ale szkoda, że tutaj nic nie dali. Mogli tutaj dać jakiś, nie wiem, rysunek takiej, nie wiem, babeczki czy coś. Chociaż to byłoby chyba przekombinowane. Na kolanach też nie ma nic.
No.
Mogli dać jakiś tam,
Mogę dać kropki. Te takie, taką posypkę.
no wiem, posypkę właśnie. A tutaj co się dzieje w ogóle? <laughs> Fajnie to wygląda, tak wycieniowany kolor. Tak tu zacina nagle i tu ten.
No.
Ciekawe.
Mhm.
Ej, fajnie to wygląda. Podoba mi się, jak myszka tańczy, to jest super. Okej, jak płacze, to już raczej do końca już nie będzie żadnych zmian, ale tak pokażę, bo trzeba.
<laughs>
Okej. O, dobra, tych pobocznych animacji to nie będę nawet pokazywać, bo to w sumie jest już chyba nieistotne. No tego też miałem nie pokazywać, dobra.
No.
O, no, a łapka zawsze odchodziła przy tej animacji, to raczej chyba się nawet nie zaliczy. Dobra.
Spoko jest.
Siup. Względem animacji futerko na pewno nie jest jakoś mega doskonałe, ale to chyba żadne nie jest.
Mhm.
Ale też nie jest źle. Najbardziej mnie ubolewa właśnie ta główka, ten biały kolor, który właśnie się tak nie łączy strasznie z kolorem. Ta głowa tak lata jakby. Ale no nic. No to chyba podsumowując, nie? Okej, no to podsumowując, futerko jest ładne, jest dobrze dopracowane, ma wiele szczegółów. Naprawdę dużo szczegółów. Tego noska nawet nie opisałem, a warto go właśnie wspomnieć, że jest tego koloru różowego, który dodaje naprawdę dużo uroku, bo wpada fajnie w oczy. Wydaje mi się, że wszystko, jak chodzi o wyglądowo, jest na pewno na plus.
No i
Poza właśnie tymi może stającymi, no animacjami właśnie.
super. Animacje nie chcę.
Niektóre osoby powiedziałyby, że jest przekombinowane, a niektóre bo właśnie powiedziałyby, że jest super. Uważam, że to jest ciekawy pomysł jak na futerko, babeczka. Już był kiedyś podobny pomysł, tak mi się wydaje. Już to mówiłem na początku odcinka chyba. Ale lubię bardziej takie pomysły niż jak po prostu zwierzęta, bo to jest takie bardziej kreatywne. To też jest tak dla mnie najbardziej na plus. A ty co, jak uważasz?
No tak, tak. <laughs>
Okej, czyli mamy...
Popieram twoje zdanie.
Dobra, no to chyba jak już omówiliśmy całe futerko, no to może wystawmy ocenę końcową. Znak zapytania. O, dwa razy dałem. Dobra, nie ma znaczenia.
Ale to dwa razy. A, pytajnik.
A fajnie, fajnie.
<laughs>
<laughs> Gniecione ktoś nazwał. Wow, to chyba niemiło, niemiło. 6 na 10 ktoś dał. 6 na 10? Ej, szczerze uważam, że to futerko jest 6 na 10. Ja również tak uważam.
No.
A ty jaką dajesz ocenę? Zgniecione na głowie.
<laughs> Zgnieciony na głowie.
A czy nie, mi się wydaje, chociaż w sumie ta fryzurka może się taka wydawać, bo no jak futerko może być zrobione 3D, nie?
No.
Ale uważam, że ładna jest fryzurka, ładna. <laughs> Dobra, okej. No to chyba jedno, tak, czekaj, powiedziałeś 6 na 10? Czy co powiedziałeś?
6 na 10, no.
No to jednogłośnie jest 6 na 10. To brawo.
<laughs> A tak serio, to pewnie myślisz, że inna ocena.
Kto, że ja?
Mhm.
Nie, naprawdę, ja uważam, że to futerko jest 6 na 10.
Mhm, jasne.
Czemu uważasz, że jest inaczej? A czy niektórymi futerkami tak mam, że oceniam taka... Bo to, wiesz, kontrowersja, nie? <laughs> To jest chyba, jak nasz kanał chodzi, najbardziej kontrowersyjny. Seria najbardziej kontrowersyjna. Dobra, dajcie znać, jak wy uważacie, jakie futerko powinno dostać ocenę oraz jak wam się podobał ten odcinek. Napiszcie w skali od 0 do 10, jak oceniacie to futerko i my się już będziemy żegnać.
Do zobaczenia.
Ale <laughs> nie zwracałem uwagi, co oni tutaj w ogóle piszą.
<clears throat>
Okej? <laughs>
XD usmażyła też kogoś.
Dobra, nieważne. Szkoda, że nie zwracałem, bo byśmy się pośmiali. Okej, no to co, no to my się już będziemy żegnać. Widzimy się w następnym odcinku. Miejmy nadzieję, że w końcu będzie event.
Mhm, do zobaczenia.
Bo się czeka na to trochę.
No.
Kupę czasu eventu nie ma. Oczywiście nie mówimy to o Lua, bo to jest co innego.
Fajnie by było. Tylko jaki teraz by był?
Chociaż nie pamiętam, wiesz? Musiałbym zobaczyć, jakie były takich w tym miesiącu, rok temu czy dwa eventy. Dobra, no to widzimy się w następnym odcinku i do zobaczenia.
No to pa!
<laughs> Zacięłaś się.
<laughs> Co?
Okej, no to pa.